Dobrze, naprzód. Za chwilę będziemy się zbliżać do przeszkody wodnej, także przygotować. Za chwilę, jak wjedziesz na wzniesienie, przygotuj tałż hydrauliki.
2A5, tak samo i w modernizacji był czołg Leopard 2A4, tak? Ten czołg był poddany modernizacji. Główne elementy, które zostały zmodernizowane, to uzbrojenie tego celownik dowódcy, znajdujący się przed włazem dowódcy, celownik z kamerą termowizyjną trzeciej generacji, coś, czego wcześniej nie było w czołgach Leopard 2A4, tak? Wcześniej zmodernizowane, dołożone właściwie opancerzenie, dodatkowe moduły opancerzenia wieży tego czołgu. Doskonale widoczne zarówno z przedniej części trzy moduły, jak i boczne panele, boczne segmenty chroniące załogę tego czołgu. Wcześniej, panowie, dołożony w podwoziu czołgu tyłu z prawej strony podwozia agregat prądotwórczy, który uruchamiany jest bezpośrednio z przedziału kierowania czołgu. Jest wykaz bezpiecznikami, tak, gniazda do zewnętrznego źródła prądu. Zobaczyć, że wyglądają tak samo, są takie same jak w poprzednim.
Bez maseczki.
Tu jest kamera cofania kierowcy. Tu mamy klapkę do czyszczenia. Tutaj podziałkę z odległościami. Tak zwana siatka. Włącznik dzień, noc. Ciemno się robi. Jak zajdzie na ciemno, to ciężko zobaczyć. Niby ludzie myślą, że... Mhm. Zaciekały już. Zabieżna strona. Tak. Zamknięta teraz jest? Wyłączyłem bez tego.